Ok, ostrość mamy? Chyba mamy. Także możemy zaczynać. Cześć, witam Was w nowym filmie. Powoli kończy się listopad, za chwilę zaczynamy grudzień. No i już od dłuższego czasu pytacie mnie, co z vlogmasami. Czy będą w tym roku vlogmasy? Czy będziemy otwierać kalendarze adwentowe? I powiem Wam, że ja długi czas starałam się unikać odpowiedzi na to pytanie, bo na ten rok zaplanowaliśmy coś specjalnego, no i troszkę się stresowałam. Czy to wszystko wypali, czy uda nam się to zorganizować, czy zdążymy na czas, ale wygląda na to, że wszystko zmierza w dobrym kierunku. No i chyba już mogę Wam trochę uchylić rąbka tajemnicy. Także w tym roku vlogmasy będą, tak jak w latach poprzednich będą filmy pojawiały się co 3 dni. I na ten rok zaplanowaliśmy 3 kalendarze adwentowe, w tym jeden wyjątkowy, bo to będzie kalendarz adwentowy dla Was, dla widzów. Te wszystkie niespodzianki, które się w nim będą znajdowały, będą wędrować do Was. I powiem Wam, że jestem mega podekscytowana organizacją tego kalendarza adwentowego. Ale zanim o nim Wam więcej opowiem, to jeszcze wrócę do tych dwóch pozostałych, bo tak jak mówiłam, będą 3 kalendarze adwentowe. Jeden właśnie dla Was, drugi i trzeci to są takie kalendarze dla nas domowe. Jeden przygotowałam ja na wzór zeszłorocznego kalendarza adwentowego kreatywnego, czyli będziemy z dziewczynkami robić różne prace plastyczne. W zeszłym roku się to dziewczynkom bardzo podobało. Wy również pisaliście, że przypadł Wam do gustu, także stwierdziłam, że zrobię coś podobnego. I trzeci kalendarz to będzie już kalendarz gotowy od Mixit. Super wielki kalendarz. Oczywiście na ich stronie, na mixit.pl można przeczytać, co w takim kalendarzu się znajduje, ale ja tego nie robiłam, bo chcę mieć większą niespodziankę. A tą firmę znamy. 2 lata temu też mieliśmy kalendarz z Mixit, no i zresztą na co dzień te produkty jemy, więc wiem, że na pewno wszystko będzie mi smakować. No i jeśli chcielibyście razem z nami otwierać taki kalendarz, no to możecie sobie na ich stronie zamówić i otwierać razem z nami. Na pewno jeszcze, jeśli zamówicie teraz, zdąży Wam przyjść do grudnia. No ale wiadomo, trzeba się pośpieszyć, bo czas pędzi nieubłaganie. No właśnie. No i wracając do tego kalendarza adwentowego dla widzów, ja tak zerkam w tą stronę, bo już mam tu co nieco przygotowane. Zresztą Wam trochę pokażę. Spójrzcie, tu już mamy przygotowane trochę tych kartonów z niespodziankami dla Was. To będzie kalendarz przygotowany głównie z myślą o tych naszych najmłodszych widzach, o tych mniejszych dzieciach, ale na pewno znajdzie się też coś, co przypadnie do gustu i starszym dzieciom, no i będzie też coś dla rodziców, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak widzicie, ta wieża z kartonów jest dość spora, także tych rzeczy trochę będziemy mieli dla Was. Tutaj mam jeden karton otwarty, więc zaraz Wam trochę więcej pokażę.
Dobra, postawmy go sobie tu na łóżko. Zaraz wyciągniemy te rzeczy. To są zabawki raczej dla takich młodszych dzieci z serii Bing. Mamy tutaj pociąg, który wydaje dźwięki, świeci się światełko, który ciągnie domek Binga, są figurki. Mamy sklepik Poli z figurką Binga. Mamy takiego Binga do nauki ubierania. Można mu założyć plecaczek. Tu jest też zapięcie, dziecko sobie ćwiczy, takie zapinanie, wiązanie bucików. Mówiący flop. Spróbujemy go zaraz włączyć. I czapeczkę Binga. Nie wiem, czy pamiętacie, ale swojego czasu Bing to była ulubiona bajka dziewczynek. One były olbrzymimi fankami Binga. Teraz wiecie, już trochę to się zmieniło, już trochę podrosły, ale wciąż jeszcze lubią wrócić od czasu do czasu do tej bajki i naprawdę sporo z niej pamiętają, bo dość często przywołują różne scenki z Binga. Postaram się Wam też wkleić link, tu gdzieś na górze on się pojawi, do jednego z naszych filmów, w którym dziewczynki dostały zabawki z tej serii i zobaczcie, jaką miały wielką radochę. I mam nadzieję, że tak samo będą zadowolone Wasze dzieci, jak dostaną te zabaweczki. Postaram się również wkleić Wam jakiś link w opisie pod filmem, gdzie te zabawki można znaleźć, bo wiem, że Wy prosicie mnie o to, żebym Wam oznaczała to, co pokazuję na filmach, czy to ubranka, czy zabawki. I o ile jeszcze na YouTubie mi się to udaje, to na Instagramie totalnie zapominam. Wiecie, te posty tak publikuję na szybko, że zapominam po prostu oznaczać i wiem, muszę się poprawić. No właśnie, więc te zabawki Wam postaram się również oznaczyć pod filmem.
Co to jest?
To są prezenty dla naszych widzów. No, chodź, wyjmij, postaw tutaj na łóżku. Anielka przyszła, dopatrzyła się Binga.
O, tata.
O, tak, załóż czapkę. No i teraz naciśnij.
Lubię takiego rzucającymi ustami.
<laughs> Podoba się?
Tak.
<laughs>
O, flop! Nie miałyśmy flopa, tylko Binga.
Mhm.
Nie flopa.
Tak, to są zabawki dla waszych widzów.
O! O!
<laughs> Jak widzicie, dziewczyny...
O! Pando, Charlie, Flop, Bing, Sula, Anna.
Tak. Wszystko pamiętają i bardzo im się wciąż te zabawki podobają.
O, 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 o. A tu jest i z tym mama jej. I pleciakiem.
Tak, to jest taki Bing do nauki ubierania.
Dana Auki. Kasiuszka.
A to wiesz, co to jest, Łusia? Co to jest?
Nie wiem.
No.
Miksić.
Zgadza się, to Mixit. Kalendarz adwentowy już do nas przyszedł. Będziemy otwierać na vlogmasach w tym roku. Klara bardzo lubi oglądać vlogmasy z lat poprzednich. Prawda, Klaruniu?
Tak.
Mhm. No to co? Chowamy te prezenty? Bo to są dla innych dzieci, żeby się nie zniszczyły.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Jestem Bingusie.
<laughs> Dobra, zabawki są schowane. Ja chcę Wam jeszcze powiedzieć kilka słów, będzie króciutko już, na temat tego kalendarza. Chcę Wam powiedzieć, że tak szczerze mówiąc trochę się stresuję całej tej akcji, bo wiem, że to będzie dla nas duże wyzwanie, będzie wymagało sporego nakładu pracy, czasu, zorganizowanie tego wszystkiego, te wysyłki. A z drugiej strony bardzo się cieszę właśnie, że dzięki różnym firmom możemy zorganizować coś takiego, coś dla Was fajnego, możemy się z Wami czymś podzielić i odwdzięczyć za tą Waszą obecność tutaj z nami na tym kanale. I powiem Wam, że jak nigdy w tym roku nie mogę się już doczekać tych vlogmasów. A my tymczasem zabieramy się za drugie śniadanie. Razem z kalendarzem przyszło nam trochę produktów z Mixit. Mieszanka bożonarodzeniowa, bakalie, to jest mikołajkowa niespodzianka, więc tak pozostajemy w klimacie świątecznym.
I zjadały szyszki.
No a później będziemy nagrywać intro świąteczne do vlogmasów.
A próbowałaś tego i czy to jest dobre?
A później gdzie idziemy, dziewczyny?
Nie.
Ale są zajęte.
Okej, to
Dziewczyny, gdzie my dzisiaj się wybieramy?
nad morze i do parku, do plaży.
Mhm. Na plażę, tak.
Na plażę i do parku, na plażę i do parku, na plażę i do
Idziemy sprawdzić, jak się mają mewy.
Tak.
parku. I gęsie.
I
Mhm.
I koty lubię się. A co to jest?
A może mleka chcecie do tego musli, co? <laughs> Bo tak na sucho zjadacie.
Tak.
Chcecie sobie same dziewczynki wlać mleka?
Tak.
Dobra, tylko uważajcie, nie dotykajcie garnka.
I tu. I już witajcie. Witajcie.
Dobrze, super. Smacznego!
Dziękuję.